Indywidualnych protestów jest kilkaset, kilkaset sztuk. Ponad 90% to są te protesty powielane, których wzór został udostępniony przez pana posła Romana Giertycha w internecie, czyli tak zwane giertychówki, takie nazywają pracownicy Sądu Najwyższego. Ileś tysięcy, kilka tysięcy protestów wyborczych to jest wzór udostępniony przez pana Wawrykiewicza. Tak więc taka nieodpowiedzialna akcja, taka lekkomyślność nie dokuczyła sędziom, nie dokuczyła mnie jako pierwszemu prezesowi, tylko pracownikom Sądu Najwyższego, którym...
A w jaki sposób dokuczyła? W końcu pracownicy Sądu Najwyższego są od tego, żeby tak naprawdę wszystkie protesty przeanalizować. Za to biorą pieniądze.
Panie redaktorze, jeżeli wpływa jednocześnie w ciągu paru dni do Sądu Najwyższego 50 tysięcy pism procesowych, to proszę sobie wyobrazić ten proces organizacyjno-technicznie. Trzeba każdą z tych przesyłek otworzyć, przeczytać, ostemplować, zarejestrować w systemie i puścić dalej jakby do kolejnej grupy pracowników do oceny, czy ten protest nie jest dotknięty wadami formalnymi, a powiem, że z tych protestów, z tych giertychówek, które wpłynęły do Sądu Najwyższego, bardzo duża liczba, to jest parę tysięcy protestów, na przykład ma PESEL pana posła Romana Giertycha, bo ludzie nawet nie potrafili wpisać swojego PESEL-u. Nie wpisują imion i nazwisk, tylko jakąś parafkę, bo taki był wzór w internecie.
Ale czy to powoduje o wadzie tego protestu? On jest anulowany natychmiast?
Oczywiście tak. Taki protest, który jest dotknięty tego typu wadami formalnymi i zgodnie z kodeksem wyborczym, będzie pozostawiony bez rozpoznania. Tak więc
Ale chyba nie ma nic w tym złego, że ktoś korzysta z jakiejś instrukcji.
nie, nie ma, pod warunkiem, że wpisze swoje dane osobowe, że to będzie miało postać pisma procesowego bez braków formalnych.